Witam, moi drodzy. Dzisiaj powiemy sobie, dlaczego silnik spalinowy ma mniejszą sprawność niż silnik elektryczny. Będzie to uzupełnienie do filmu, który niedawno się u nas ukazał na kanale pod tytułem Dlaczego silnik elektryczny ma większą sprawność niż silnik spalinowy. Jak zapewne zauważyliście, podczas poprzedniego filmu nazwałem silnik elektryczny, silnik pneumatyczny, hydrauliczny przetwornikami energii. Natomiast silnik spalinowy nazwałem generatorem energii. Może kogoś zaciekawić, bo w zasadzie oficjalna, ta najprostsza definicja mówi o tym, że silnik jest to urządzenie, które konwertuje energię z jednej postaci do drugiej. Najczęściej z jakiejś tam na mechaniczną. Dlaczego zatem wyszczególniam, rozróżniam tutaj, że część z tych mechanizmów jest przetwornikami energii, a część jest generatorami energii? Otóż, moi drodzy, uzasadnienie i granica. Uzasadnienie jest proste, a granica jest bardzo wyraźna. W silniku hydraulicznym cały strumień energii ciśnienia i wydatku, bo to jest ciśnienie plus wydatek, zamieniany jest na energię mechaniczną. Dlatego nazwałem go tutaj popularnie, tak jak się mówi, silnikiem hydraulicznym. W silniku pneumatycznym cała energia ciśnienia zamieniana jest na ruch mechaniczny, pomniejszona oczywiście o sprawność mechaniczną. W silniku elektrycznym dzieje się oczywiście tak samo. Cała energia dostarczona, energia elektryczna, pomniejszona o sprawność mechaniczną i sprawność elektryczną też przetwarzana jest na energię mechaniczną, energię ruchu. Gdybyśmy analogicznie wyobrazili sobie działający na tym samym, na tej samej zasadzie silnik spalinowy, no to jest tak, jakbyśmy do kolektora dolotowego silnika spalinowego musieli dostarczyć czynnik gaz od razu pod ciśnieniem, średnim ciśnieniem efektywnym, takim jaki jest wytwarzane podczas procesu spalania. A wtedy, gdyby silnik ten tłokowy, spalinowy, zamieniał jedynie energię ciśnienia na energię ruchu mechaniczną, okazałoby się, że jego sprawność jest wielokrotnie wyższa, bez wątpienia przekraczająca osiemdziesiąt procent.
Dlaczego tak się dzieje? Na czym to polega? Proszę Państwa, w tych urządzeniach, które rozpatruje się w pewnych zagadnieniach pod nazwą konwertery energii, jak właśnie silnik pneumatyczny, hydrauliczny i elektryczny, zachodzi wyłącznie jedna konwersja. I konwersja ta dotyczy całego strumienia energii dostarczonego z zewnątrz, prawda? I zamienionego na inną formę energii. W silniku spalinowym jest inaczej. Jak jest w silniku spalinowym? Dlaczego możemy go nazwać generatorem, a nie przetwornikiem? Przecież ktoś może powiedzieć, że on po prostu przetwarza energię chemiczną na mechaniczną. Tak, ale nie od razu. W silniku jako generatorze zachodzi kilka konwersji jednocześnie, kaskadowo albo jednocześnie. To jest uzależnione już od konkretnego, od sposobu rozpatrywania tego, co się tam dzieje. Nie tak jak w przetworniku energii, gdzie zachodzi jedna konwersja, pomniejszona jedynie o sprawność mechaniczną, gdzie ten strumień wchodzi do silnika, do przetwornika i wychodzi z niego pod inną postacią. W silniku spalinowym jest inaczej. Energia do silnika spalinowego dostarczana jest pod postacią paliwa i pobieranego z atmosfery powietrza. A zatem nie jest to gotowy strumień energii, który wymaga jedynie zamiany na energię mechaniczną. A czego on wymaga? Otóż z tych dwóch czynników komponowana jest mieszanina palna, która jest następnie zapalana iskrą elektryczną i spalana w komorze spalania. I co się wtedy dzieje? Ano wtedy dochodzi do pierwszej konwersji. Konwersji energii chemicznej zawartej w paliwie, wyliczalnej jako wartość kaloryczna paliwa, na energię cieplną. To jest konwersja pierwsza. Konwersja druga to jest zamiana energii cieplnej jako fali udarowej na energię ciśnienia, bo to ciepło wyzwolone, oddziaływując na gaz zawarty w komorze spalania, zamieniane jest na ciśnienie tego gazu. Jest przyrost ciśnienia. To jest druga konwersja.
Konwersja trzecia to jest zamiana energii ciśnienia na energię mechaniczną w silniku spalinowym. A więc mamy już trzy konwersje zachodzące kaskadowo. I teraz my oczywiście jesteśmy przyzwyczajeni, ponieważ wszystkie te elementy i wszystkie te konwersje zachodzą w jednym silniku, a wszystkie elementy i komponenty do tego potrzebne mamy na pokładzie swojego pojazdu. A więc automatycznie rozpatrujemy to jako całość. Jakoś intuicyjnie. A w zasadzie powinniśmy się skupić na sprawności oddzielnej dla każdej z tych trzech konwersji. Konwersja pierwsza, zamiana energii chemicznej na energię cieplną. Wysoko wydajna. Konwersja druga, zamiana energii cieplnej na energię ciśnienia. I tutaj właśnie jest słabo. Tu stąd właśnie pochodzi ta ogólna, niska, wydawałoby się, sprawność silnika spalinowego. Ponieważ część ciepła przekazywana jest oczywiście głowicy, przekazywana jest ściankom cylindra, tłokowi, pod postacią po prostu ciepła, temperatury. Te elementy się nagrzewają. Straty ciepła, tego, które musimy wypromieniować, na przykład przez chłodnicę, przez układ chłodzenia, są równoważne ilości ciepła, którą zamieniamy na ciśnienie, a następnie na energię mechaniczną. To znaczy, że jeżeli samochód, jeżeli silnik ma sto koni mechanicznych na wale korbowym mierzone na hamowni obciążeniowej, to znaczy, że sto koni jest wypromieniowane przez chłodnicę. Bardziej obrazowo sto kilowatów na wale silnika to oczywiście nie jest równoważne stu koniom. Czyli chłodnica, układ chłodzenia odbiera również sto kilowatów. Co więcej, również sto kilowatów uchodzi z, jako ciepło ze spalinami. A zatem, ogólnie rzecz biorąc, w najlepszym wypadku mamy coś takiego. trzydzieści procent zaledwie ciepła jest w stanie silnik spalinowy wykorzystać pod postacią przyrostu ciśnienia na energię mechaniczną. trzydzieści kilka procent uchodzi z układem chłodzenia. Układ chłodzenia odprowadza do otoczenia. I również trzydzieści kilka procent uchodzi ze spalinami. Gdyby silnik spalinowy wykorzystał sto procent ciepła, miałby ten stu kilowatowy silnik miałby trzysta kilowatów.
Ale nie może, ponieważ te trzy procesy są bardzo skomplikowane w kontrolowaniu. Ten pierwszy, zamiana energii chemicznej na cieplną. Proces spalania w silniku spalinowym jest również bardzo skomplikowany. Przebiega w niesłychanie krótkim czasie. Cykli roboczych w cylindrze przecież czasem jest około pięćdziesięciu sześćdziesięciu w ciągu sekundy. Następnie zamiana fali wyzwolonego ciepła na ciśnienie. To ciepło jest tracone, stąd konieczność chłodzenia silnika. Materiały silnika ograniczają dopuszczalny zakres temperatur, w których może pracować. Ponieważ nie można silnika nagrzewać do tego stopnia, aby wykorzystać tego ciepła więcej. Stąd konieczność odprowadzania tego ciepła jako straty do otoczenia przez układ chłodzenia. I kolejna część ciepła niewykorzystanego do, w procesie rozprężania uchodzi ze spalinami, ponieważ w jednostopniowym cyklu rozprężania nie da się wykorzystać całości wyzwolonego ciepła. Tu powinno być kilka stopni rozprężania. Takie układy teoretycznie istnieją i laboratoryjnie również funkcjonowały. A więc w silniku spalinowym zachodzi, zachodzą trzy konwersje. A zatem finalnie ta energia mechaniczna bierze się z energii, która została wytworzona w silniku spalinowym i przetransformowana. Ta z kolei została wytworzona z kolejnej formy wyzwolonej wcześniej w silniku spalinowym. Te wszystkie trzy konwersje zachodzą podczas jednego cyklu roboczego, podczas suwu pracy. Zapłon, indukcja płomienia, suw pracy. Więc tutaj mamy na pokładzie elektrownię, przesył, baterię i silnik, który wytwarza energię mechaniczną. Natomiast w tym całym łańcuchu silnik elektryczny, silnik pneumatyczny czy silnik hydrauliczny to jest tylko mały wycinek tych procesów, które zachodzą w silniku spalinowym. To jest tylko ten końcowy etap przedstawiony. Dlatego on się wydaje nam taki sprawny. Dlatego, moi drodzy, gdybyśmy rozpatrzyli, raz jeszcze to powtórzę, zamianę energii ciśnienia na energię mechaniczną w silniku spalinowym, tylko tę ostatnią konwersję, okazałoby się, że silnik spalinowy jest o wiele sprawniejszy.
A ponieważ my rozpatrujemy całościowo, kompleksowo, bo wszystko to mamy na pokładzie, te trzy konwersje się tam dzieją, więc rozpatrujemy zamianę energii chemicznej zawartej w paliwie od razu na mechaniczną. I te trzy konwersje po drodze się na to składają. To jest tak, jakby właśnie w przypadku pojazdów elektrycznych rozpatrywać za energię węgla zawartą w węglu na energię uzyskiwaną już w silniku elektrycznym. Okazałoby się, że jest taka sprawność wielokrotnie mniejsza. Stąd właśnie, aby w naturalny sposób odróżnić te wycinki cyklu energetycznego od urządzenia, jakim jest silnik spalinowy, w którym zachodzi, zachodzi cały kompleks tych konwersji, w sposób naturalny i bez żadnych przekłamań można nazwać te silniki konwerterami energii, a silnik spalinowy jej generatorem, bo w nim zachodzi kilka procesów konwersji, w tych tutaj tylko jeden. To wszystko, moi drodzy.